YouTubowicze, w kolejnym odcinku serii Let's Play Minecraft pod słońcem. Jest Mario, jest domek, jest wieża, jest pułapka, jest ogród, jest dom. Ale postanowiłem i pomyślałem, że nie ma creepera. Tak jest, kolejna moja szalona budowla. Tym razem ogrodziłem wszystko płotkami, że jak niby podchodzą ludzie, a creeper, ja chcę się do niego dostać, a tak naprawdę dostać się nie mogą. Także znowu mam nowego skina. A dzisiaj, żeby nie było, że ja nic wam nie pokazuję, dzisiaj chciałbym zrobić... Po co ja mam te płotki? Dobra, miesza z tym. Dzisiaj chciałbym zrobić... Co ja chciałem zrobić? O, no się robi. Dzisiaj chciałbym zrobić rejestrację. Mniej więcej taką jak u CTSG. Także dobranoc. I spam. Spamuję! Spamuję zaraz. Nie, dobra. Zaraz dostanę bana na singlu. <laughs> Dobra, jajko. Creeper atak! <laughs> Dobra, szybciej. O, jest. <clears throat> Ludzie, ja ciągle buduję. Niedługo jak ten świat to będzie jakieś, nie wiem co. Nie, dobra. Od czasu, kiedy zrobię rejestrację, już chyba raczej nic nie będę budował. Nie wiem, zobaczymy jak to będzie. Dobra. Może... Mam dużo, wystarczająco długo to robiłem wszystko. Okej, to będzie to... Jak to będzie na powietrzu? Tak, w powietrzu. Dobra, stąd. Raczej stąd. Tak, dobra. <clears throat> Za bardzo nie wiem, jak to się robi. Ja to robię na odwal. Znaczy także nie widzę. Także z napisem Quendel. Q, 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 Q. Będzie samo Q. Albo nie. MR. Mymy. Myry. Ech, nie mogę się już zastanowić. Jak się robiło? <laughs> Nie, nie umiem. Ludzie, my nie umiem zrobić. Dobra, będzie Quen, Quen, Quen. Witam was z tej strony, Quen. Nie, dobra, będzie Quen. Kurde, teraz. Aha, dobra. Dobra, już wiem.
Będzie skoki. Ale skok, ja pierdzielę. <laughs> Ale skok. Kurde. No, to był skok. Wiem, ja później to zniszczę oczywiście. Q. I kółko. Tak, i kółko. Kółko w kształcie kwadratu, oczywiście. Jakieś dzieci krzyczą, ja pierdzielę. To jest przeszkadzające. Oh my god. Nie wiem, kurde, ludzie. Jak mi się to nie uda, to będzie masakra na YouTube. Aaaa! Dobra, K, Q. Ach. <laughs> Dobra, załóżmy, że to jest Q. Nie, dobra, załóżmy, że to jest Q. <laughs> Nie, naprawdę się z tego śmieję. To jest masakra, masakra, co ja robię. Ja nie umiem po prostu. I nie, ludzie, wybacz. Kurde. Jak można 50 razy spadać? Omega. Okej. I Q. Q. E po prostu, o. Będzie Q E. Bą. No, chociaż E, żebym zrobił. O kurde, co ja robię? Dobra, to tablica będzie trochę dłuższa. Ja muszę zrobić tablicę, oczywiście zrobię krótszą za chwilę. Cyk, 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 cyk. Fuck? Co ja zrobiłem? What the fuck? Ludzie, wybaczcie mi, ale tak to jest, jak Quendel buduje przed kamerą. <clears throat> Może ja załatwię nożyczce i widzimy się za chwilę. Okej. <clears throat> Już. Ale owiec. Szkoda, że wcześniej tego tyle nie było. Fajnie, że nożyce się nie kończą, jak się rozwala wełnę. To jest pro. To jest pro. Albo taki bug mam. Buga mam takiego chyba. A, skąd ja zaczynam? Aha, spoko. To będzie tak.
Sorry, że nic nie mówię, ale takie przyzwyczajenie, jak coś buduję. Kurde. What the fuck? Oh my shit! Kurde no. Mordę kopany! Yeah! Yeah, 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 udałem. Uuu, udało mi się. Ale jazda. Jak mi się udało, to od razu jazda. Jazda, jazda. A jak mi się nie uda, to wtedy jest problem. Wtedy się wkurzam i jest masakra. Dobrze, że tego nie słyszeliście. Że nie słyszycie! A ja przeklinam. A cię nie przeklinam, tylko wiecie, nie. Dobra, coś nam chyba wychodzi ta rejestracja. Uhu. Ale jazda. Jaki czat! Ale spokojnie, to jest dopiero początek. A jak mi nie wyjdzie, to trudno. Co ja zrobiłem? Dobra, może chyba zdążę w limicie. A jeśli nie, to trudno. Najwyżej utnę. Wytnę, przepraszam. Także nie wiem, czy to mi się uda. Za Chiny, nie wiem. Powoli to nabiera kształtu. Jakieś... Może będzie to takie estetyczne, ale nie wiem, zobaczę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Także jeśli się nie uda, to w następnym odcinku poprawię to wszystko i będzie sweet. Jest. Oh yeah. Dobra, spoko.
Nie wiem, czy to jest jakiś bug albo coś, ale mi się nie kończy w ogóle ten. Nożyce mi się nie kończą. Chyba powinny się kończyć, nie? O, nabiera tak. A, kurde. Nabiera to jakoś kształtu. Teraz wystarczy jeszcze zrobić tutaj. Już wiem, co źle. Zrobić po prostu dłuższe. Dobra. Aj. O, wiedziałem, wiedziałem, że tu zlecę. Dobra, jak tam tablica? Nie, no spoko, nie? Jakoś mi to wyjdzie. Będę musiał skoczyć jeszcze. Chyba po... O nie, po co mi teraz biała wełna, jak już jest... A nie, jeszcze jest potrzebna biała. O kurde, jeszcze nie wziąłem... Nie wziąłem... No, szybko. A! Kurde. Nigdy się jeszcze... Nie miałem jeszcze nigdy takiej tremy, jak normalnie nagrywałem. Masakra. Dzisiaj to masakra. <laughs> No serio. Nie wziąłem jeszcze czerwonej, ale... Nie mam. O shit. Zachodzi dzień. Teraz to tak... Kurde, jest! Jest! O my g! Dobra. Cięcie. No i plum, rozjaśnienie obrazu. Dobra. To na razie zróbmy tak. Cyk. Tu będzie cyk. No. Jakoś to teraz wygląda. Teraz to już jest koniec. Wynik końcowy. Zaraz zobaczymy. Rano zobaczymy, jak to wygląda. W końcu coś zrobiłem pożytecznego. Chyba coś mi nie pasuje tutaj ten tutaj dzyndzelek. Ale zaraz zobaczymy. Zobaczymy jutro. Także nie ma się co obawiać. Ja idę do domu.
I idę spać i koniec odcinka. O, już kolejna noc, oh my god. Ale co tam? Pewno, dobra. I uwaga. No nie, no spoko. Tu by się przydała jakaś literka albo coś. Ale to jeszcze, no nic, no, rysować nie umiem. Chyba po prostu tak dobrze grać to nie umiem. Znaczy robić. No także wybaczcie mi, ale robiłem to tak na szybko. Teraz ładniej o wiele wygląda. Także do zobaczenia. Piękne, dla mnie piękny efekt. Do zobaczenia, komentujcie, subskrybujcie. Żegnam się z wami, Quendel, cześć!